Jest to droga, przed którą nie ma odwrotu, no bo płatnik nam już pewne rzeczy narzuca. Nie zniechęcał się, bo personel się zniechęci wtedy, kiedy ma trudności, prawda? Kiedy nie może uzyskać pewnych danych albo pewne dane wprowadza kilkakrotnie w różnych miejscach. Jest to, że te wszystkie systemy są dość drogie. Natomiast możemy szereg rzeczy zrobić, które nie są tak kosztowne i które...
Dzień dobry, gościem naszej rozmowy jest pan prezes Artur Asztabski. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Prezes Zarządu Szpitala Specjalistycznego imienia Ludwika Rydygiera w Krakowie. To jest duży szpital. Jak państwo stoicie, jeżeli chodzi o Krajowy Plan Odbudowy? Wiem, że składał pan wnioski i że część wniosków zostało przyjętych, także dostaliście pewną pulę środków. Jak to wygląda w państwa szpitalu? Na jakie cele będą przeznaczone?
Tak, składaliśmy tam, gdzie można było składać. Jako szpital onkologiczny będący w trzecim poziomie mogliśmy aplikować o środki z KPO onkologicznego i to udało nam się uzyskać. To jest 125 milionów 700 tysięcy netto, więc największe w Małopolsce, a tak w zasadzie to chyba trzeci w Polsce, jeżeli chodzi o cenę wniosku. Składaliśmy również do KPO informatycznego i również w tej chwili w trakcie jesteśmy do KPO kardiologicznego, aczkolwiek jest to najmniejszy wniosek. A uważam, że to wsparcie, jeżeli chodzi o KPO onkologiczne, bardzo nam jest potrzebne. Ten wniosek mieliśmy podzielony jakby na dwie części, bo nie można było dwóch wniosków składać. 80 milionów około to był wniosek na budowę i wyposażenie apteki z pełnym unidosem, a więc zmieniamy filozofię w ogóle działalności w szpitalu, czyli tabletka dla pacjenta pakowana jest w aptece, opisana indywidualnym kodem pacjenta, tak wędruje na oddział i jest przekazywana przez pielęgniarkę. Czyli rezygnujemy z systemu kieliszków na oddziale. Jest to system, który jest o wiele bezpieczniejszy, zmniejsza prawie do minimum możliwość pomyłki leków, ale również wprowadza pewne oszczędności i też zmienia podejście i organizację pracy. To zlecenie powstaje na oddziale, później wędruje drogą informatyczną do apteki, stamtąd leki, także nie mamy apteczki wtedy na terenie oddziału. No i będzie to wymagało pewnie dużego zaangażowania i przekonania tych, którzy podchodzą do tego pesymistycznie.
Czyli wiele projektów, różne cele. Jak pan ocenia z punktu widzenia szpitala użyteczność Krajowego Planu Odbudowy do rozwoju cyfryzacji, do rozwoju różnych elementów innowacyjnych, elementów funkcjonowania pana placówki i innych placówek tego typu?
No, w drugim wniosku właśnie informatyzacji również uzyskaliśmy dofinansowanie. To pozwoli nam uzupełnić braki na różnym poziomie, gdzie to również jeżeli chodzi o serwer, o skanery. Pozwoli nam to dokończyć pełną cyfryzację dokumentacji medycznej. Przejście całkowicie na dokumentację medyczną. W tej chwili mamy częściowo ten proces w realizacji. A również w ramach KPO onkologicznego przyjąłem taką zasadę, że każdy z oddziałów, który świadczy działalność onkologiczną, dostaje coś, co dostaje jakiś sprzęt lub modernizację pomieszczeń, coś, co jakby dopełnia jego aktualną ofertę dla pacjentów. I liczę bardzo na to, że będzie miało to przełożenie na efekt diagnostyczno-leczniczy i też na dostępność, no bo będziemy mieli większe możliwości. Widać też, że personel bardzo entuzjastycznie do tego podchodzi. To jest, nieraz są to urządzenia, na które lekarze czekali kilka lat, no bo nie było finansowania wcześniej, więc teraz to wszystko będzie, mam nadzieję, domknięte w terminie, dlatego że jesteśmy w zasadzie już po wszystkich przetargach. Część urządzeń już jest w zasadzie w szpitalu, część jest w trakcie realizacji, remonty również idą, także mam nadzieję, że będziemy w stanie zmieścić się w terminie.
Wspomniał Pan, że Państwa szpital kończy wdrażanie elektronicznej dokumentacji medycznej. Dzięki tym środkom to się powinno udać, ale nie wszystkie szpitale w Polsce to zrobiły i cały czas nie mamy takiego jednego ogólnopolskiego systemu gromadzenia i analizowania danych medycznych. To jest chyba podstawa systemu, prawda? To powinno być zbudowane już dawno.
No podstawą jest to, żeby wszyscy byli w systemie, prawda? No bo wtedy te dane mają wartość, prawda?
Ale ustawa obowiązuje i mimo wszystko.
No tak, ale to już, jak pan redaktor doskonale wie, w ciągu ostatnich 25 lat przeszliśmy różne transformacje informatyczne, ale trzeba przyznać, że jednak no, pewne rzeczy udało się osiągnąć, więc też nie możemy mówić, że tak całkiem jesteśmy w tyle. Na pewno mogło być lepiej, prawda?
A co by pan poradził menedżerom szpitali, placówek, które jeszcze nie uporały się z wdrożeniem elektronicznej dokumentacji medycznej? Co?
No jest to proces nieodzowny, więc no muszą coś w tym kierunku robić, bo tak, no myśmy też to robili stopniowo i stopniowo wchodziliśmy, prawda?
Wcześniej czy później trzeba to zrobić. No jakie są korzyści dla placówki? Z punktu widzenia szpitala, jakie są korzyści? Jak zachęcić, żeby to robić?
No na pewno, tak jak powiedzieliśmy, no jest to droga, przed którą nie ma odwrotu, no bo płatnik nam już pewne rzeczy narzuca, prawda, wymaga i w związku z tym, a my te pieniądze od płatnika chcemy, w związku z tym musimy się podporządkować tym zasadom, natomiast na pewno, jeżeli jest to dobrze zrobione, dobrze wdrożone i funkcjonuje i personel jest o tym przekonany, daje to szereg korzyści Chociażby przyspieszenie procesów, możliwość wyciągnięcia szybko danych w różnych konfiguracjach, różnych raportów, więc jest to bardzo istotne i dla części medycznej, i dla części zarządczej szpitala.
A czy w Pana ocenie personel medyczny jest świadom znaczenia elektronicznej dokumentacji medycznej? Czy wszyscy są po tej samej stronie, że trzeba to wprowadzić, że nie ma odwrotu?
Większość tak. Ja miałem sytuację taką, że przychodzi ordynatorzy, kiedy wchodzimy z dokumentacją elektroniczną. A zaczęło się to głównie od oddziału onkologicznego, hematologicznego, gdzie już widać było, że te procesy, które mamy wprowadzone, już dobrze działają i bardzo usprawniają pracę i sposób rozliczenia do Narodowego Funduszu Zdrowia. Także w zasadzie znacząca większość jest za.
Mhm. A jakie inne projekty cyfryzacji powinny być wdrażane? Nie wiem, telemedycyna, e-rejestracja, sztuczna inteligencja. Jak pan na to spogląda?
Ja myślę, że wszystkie z tych kierunków w pewnym sensie po trochę, ale w sposób bardziej może równoległy do tego, co mamy w szpitalu w sensie oprogramowania HIS, no bo to jest najbardziej istotne. Natomiast
Czyli taki wewnętrzny obieg danych w szpitalu, tak?
tak, wewnętrzny obieg danych i żeby to dobrze chodzi, krótko mówiąc, dobrze chodziło, prawda?
Żeby był kompletny, dobrej jakości i tak dalej, tak?
Tak, i żeby personel też nie zniechęcał się, bo personel się zniechęci wtedy, kiedy ma trudności, prawda?
Niezawodny.
Kiedy nie może uzyskać pewnych danych albo pewne dane wprowadza kilkakrotnie w różnych miejscach, prawda? I to mówi, po co to?
Tak.
To mam po to system, że jak raz prowadzę, to ma to być wszędzie, gdzie potrzeba, no i mogę wyciągnąć różne analizy. Tym bardziej teraz, na przykład jak przygotowujemy się do akredytacji już w nowym systemie, z nowymi standardami, szczególnie jest to potrzebne właśnie, że jest to narzędzie, które pozwala nam wyciągnąć odpowiednie dane, których możemy analizować i przeciwdziałać błędom czy powikłaniom.
A teraz chciałbym pana spytać o tę drugą stronę, o sytuację szpitali, które nie otrzymały czy nie otrzymują pieniędzy z KPO. Myśli pan, że oni będą mieli teraz trudniej, jeżeli chodzi o konkurencję, no bo jakaś tam konkurencja na rynku usług medycznych jest.
No, na pewno będą w gorszej sytuacji, prawda?
Będą mieli, no właśnie,
No więc mi jest trudno analizować powód, dlaczego akurat tak się stało.
zwłaszcza jeżeli chodzi o tą cyfryzację, bo tak.
No, z tych doniesień słyszę, że jednak nie wszystkie szpitale dostały, no ale chyba są jeszcze procedury odwoławcze, więc to jest dość świeża sprawa, więc myślę, że pewne korekty nastąpią i to jeżeli ma nam się udać, to musimy wszyscy wejść w to, prawda?
I to zwłaszcza w tym obszarze cyfryzacji jest potrzebne, nie? Mhm, mhm.
Więc jest to w interesie wszystkich i myślę, że również Ministerstwa Zdrowia, które organizuje te konkursy.
A czy pomiędzy szpitalami, pomiędzy menedżerami szpitali jest jakaś współpraca, jakieś dzielenie się doświadczeniami? Czy pan ma takie osobiście kontakty? Koledzy dzwonią, jak to ci się udało, jak napisać wniosek, co zrobić?
Tak, tak. Jest ta wymiana informacji, natomiast w takim pewnym ograniczeniu, no bo jednak zawsze jest to pewna taka konkurencja między szpitalami, prawda? Ale w kluczowych sytuacjach ta wymiana jest informacji i to na przykład był przykład, kiedy doszło do ataku w szpitalu MSWiA w Krakowie. Także od razu mieliśmy już wtedy kontakt z dyrektorem, analizowaliśmy dlaczego, na bieżąco nam przekazał informacje i od razu sprawdzaliśmy, jak to jest u nas, prawda?
Hakerskiego.
Więc i w tych szpitalach małopolskich również pozostałych było to robione, żeby po prostu uniknąć tego i korzystać z tych doświadczeń, czy też tych, no nie powiem, że błędów, ale niedopatrzeń, czy braków może, które miał szpital i spróbować to przeciwdziałać temu.
No właśnie, cyberbezpieczeństwo. Jak ważny jest to temat dla szpitala dzisiaj?
No jak ważne, to się przekonujemy wtedy, kiedy pada wszystko. <laughs> I teraz obyśmy się nie musieli tak przekonywać.
Na co dzień.
Na pewno problemem jest to, że te wszystkie systemy są dość drogie. Natomiast możemy szereg rzeczy zrobić, które nie są tak kosztowne i które można zrobić poprzez chociażby uświadamianie użytkowników, jakie zagrożenia są i jak może dojść do tych zagrożeń i to robimy, nie? Również takie sekwencjonowanie bazy danych, aby dojście nie spowodowało, że już wchodzi do całej bazy, czyli wchodzi do jakiegoś segmentu, a już nie może przyjść do następnego. To jest szereg takich zabezpieczeń, które no na pewno trzeba wdrażać.
A dostrzega pan poprawę sytuacji, jeżeli chodzi właśnie o cyberbezpieczeństwo w polskich szpitalach i w polskich placówkach?
Myślę, że tak. No to myślę, że tak, dlatego że o tym się mówi i kiedyś nie było tych ataków hakerskich i teraz no tutaj na sali padło, że jest około 50 dziennie na same szpitale, prawda?
Z roku na rok to się poprawia. Inwestujecie w te rozwiązania. Tak.
No więc jest to olbrzymia liczba i to wymusiło jakby działania zapobiegawcze temu.
To ostatnie pytanie jeszcze tak z pana perspektywy. Czy ten Krajowy Plan Odbudowy pomoże naszemu systemowi ochrony zdrowia w unowocześnieniu się i czy to będzie taka trwała rzecz, czy to tylko będzie taki jednostkowy, jednorazowy impuls i systemowo nic się nie zmieni?
Trudno mi jest na tym etapie powiedzieć, dlatego że na pewno będzie to zależało, jak uda nam się to zrealizować, te zakupy, te plany, te projekty, jak później rozliczyć i jak to później będzie funkcjonowało.
Na pewno lepiej by było, gdybyśmy mogli to zorganizować i same konkursy mogły być przeprowadzone trochę w innej atmosferze, prawda? Nie takiej, że jesteśmy 2 lata do tyłu, a z drugiej strony ten konkurs trwa, przesuwane są terminy i my jako ci beneficjenci mamy coraz mniej czasu, prawda?
Nie pod presją czasu, nie?
Więc to się robi taka nerwowa trochę atmosfera. Na pewno jakaś korelacja pomiędzy tymi funduszami i to, co dzisiaj też na debacie było powiedziane, jakiś cel, żebyśmy mieli określony, co chcemy tym osiągnąć, żeby to nie było faktycznie tylko kupowanie urządzeń drogich, które później niekoniecznie będą wykorzystane. No, my staraliśmy się już od kilku lat przygotować te wnioski. Mieliśmy również projekty już gotowe, natomiast one jednak się starzały, trzeba było je aktualizować na bieżąco. I także to była taka przez ostatnie 3-4 lata nieustanna gotowość, żeby w momencie, kiedy będzie ogłoszone, być przygotowanym do tego i żeby mieć aktualne, bo to nawet w trakcie już składania wniosków pewne sprzęty zostały wycofane albo pojawiały się nowe urządzenia o wiele lepsze, a nawet niekoniecznie droższe od tych, które mieliśmy w pierwszych projektach. Także tutaj ciągła aktualizacja, ciągła praca całego zespołu była bardzo istotna i myślę, że kupujemy to, co będzie faktycznie wykorzystane.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Pan Artur Asztabski, prezes zarządu Szpitala Specjalistycznego Szpitala imienia Ludwika Rydygiera w Krakowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.